Dosyć takie, nie? O. Wystarczy, że podejdzie, już się przykleja. A tam musiałem jeszcze klawisz wciskać. Tak, znowu dobry uczynek, uratowaliśmy jakichś biednych ludzi przed Indiańcami. No.
Keep your eyes wide open, brother. There are Indians everywhere. Sometimes it seems like they appear out of thin air.
Szkoda, że mi się tryb skończył. Pijesz to? Nie przed akcją.
There he is. Die, you bastard!
Indians! No Indians, ale skąd?
Aim for his head.
Ja to nie wiem skąd on. Nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Oh, shit.
Wejdę na górę. Ale pytanie, czy wejdę? Chyba nie wejdę.
They're here.
Zaraz tu jest przepaść przecież. Wow. A się napatoczył. No, gdzieś tam w krzaczorach nie ma. Ha, byli. <laughs> No te dwa pistolety, powiem szczerze, całkiem dobrze sobie radzą. Po jednym strzale? No to wygląda. Że tyle im wystarczy, nie?
They're attacking the second section! Hurry up, we need help!
Gdzie ten most? Gdzie jest moja kobyła? Szybko muszę tam dojechać, gdyż biegam kiepsko.
No odsuń się, kurczę. O. Koniu, tylko masz nie spaść. Bo cię zabiję, jak spadniesz. <laughs> To było śmieszne. O, a ty skąd tu? O. Jeden tylko. No to cienko. No, tryb przyda się na następną falę. A, jasne. No. Bardzo ładnie. A, trzeba ładować, tak? Cieszysz się? Sukces! Wspaniale, też się cieszę. I jeszcze mam... Co mam? Pieniądze. Nie dość, że sukces, to jeszcze pieniądze. Zapiszę sobie tutaj tak na porządnie. No koniu, weź no, jak już się zdecyduj i normalnie jedź. Wiem, że się po dziadowsku chodzi po czymś takim. A musisz jakoś dać radę. <laughs> Coś ci się stało? Dobra, wracam do domu. Dzięki za pieniądze. No, jeszcze trochę trzeba uzbierać na tamten karabin. O! Gwiezdne wojny się zaczynają, chyba. Więc co, no następne zlecenie wezmę chyba w następnym odcinku. No teraz tylko sobie dojadę w tej malowniczej krainie do tego malowniczego sklepiku. <laughs> To jest latający koń, ja wam mówię. Co jeszcze zostało? Schwytać Jima Prestona i jego gang, wedle życzenia. Dobra, ile to kosztuje? To piękne coś. 1088. Już niewiele zostało. Dobra, to w następnym odcinku to wszystko się wydarzy. Pozdrawiam i cześć.